Francja, kraj kultury i jednocześnie kraj, który stoczył najwięcej zwycięskich bitew w dziejach. Plaża Omaha, miejsce pierwszego starcia sił alianckich z nazistowską armią niemiecką na terenie kontynentalnej Europy Zachodniej w czasie II wojny światowej. Michel Legrand, 1932-2019. Francuski kompozytor. Zawsze będę go kojarzył z muzyką z musicalu Parasolki z Cherbourga. A gdzie dzisiaj jestem? W Cherbourgu. Fantastyczna muzyka. Kiedy będę płynął jachtem dookoła świata, to na pewno wspomnę o Cherbourgu i może nawet wezmę któryś z utworów i puszczę naszym żeglarzom, a sam wspomnę swoje dzieciństwo, swoją młodość i fantastyczną muzykę. I bardzo cieszę się, że tu jestem. Jest późno, jest zimno, ale jestem w mieście Michela Legranda i niezapomnianych parasolek z Cherbourga. Posłuchajcie.
J'avais tellement peur de ne pas te trouver. Je suis si heureuse d'être avec toi.
Jestem na plaży Omaha. Jest 2023 rok, 12 marca. Plaża Omaha, dla tych, którzy nie wiedzą, to było miejsce, gdzie 6 czerwca 1944 roku alianci otworzyli drugi front. Na tej plaży wylądowało bardzo dużo amerykańskich żołnierzy, w ogóle aliantów, i zginęło kilka tysięcy młodych ludzi. Niedaleko jest cmentarz, który został kilkanaście lat temu odremontowany, którym leżą amerykańscy bohaterowie, młodzi ludzie, którzy walczyli o moją również wolność.
Chciałem tu zawsze przyjechać. Za kilka dni, praktycznie naprzeciwko tego miejsca,
Device disconnected.
stoi zacumowany nasz jacht w Portsmouth, którym wypłynę w rejs dookoła świata, którego celem jest, żeby więcej wojen nie było, żebyśmy się też mogli włączyć w ten czas pokoju. Bo ktoś może powiedzieć, a po co to robicie? Właśnie po to, że jeżeli dużo ludzi będzie przeciwstawiać się wojnie, będzie robić to, co potrafi, i do tego zachęcam dobrych ludzi, którzy będą przeciwstawiać się każdej wojnie. To ci młodzi ludzie mogliby mieć wnuki, a nie, że zginęli oddając życie za moje życie. Dzisiaj jest postument, który pierwszy raz w życiu widzę. Kto widział film Szeregowiec Ryan, wie, o czym mówię. Ci ludzie tutaj w 1944 roku ginęli. Tu była ich rzeź.
Jest 13 marca 2023 roku. Jesteśmy na cmentarzu żołnierzy amerykańskich, którzy zginęli w czasie normandzkiej bitwy. I przed wyjazdem, w ramach naszego projektu No War, nigdy więcej wojny, odwiedzamy cmentarz żołnierzy amerykańskich. Tu leży ponad 9000 żołnierzy. Przyjechaliśmy z Michałem na cmentarz wojenny polskiej dywizji generała Maczka. Leży tu ponad 600 żołnierzy, którzy zginęli w bitwie o Normandię.
Jesteśmy w Calais. Tu była ta dżungla przy Eurotunelu. Tysiące ludzi postanowiło przyjechać i przedostać się przez kanał. Eurotunelem rzucali pod tiry różne przedmioty. Czy oni byli uchodźcami, czy tylko to była totalna wojna z nami, Europejczykami? Ale jedno jest pewne, to jest dyskryminacja. Dlaczego? Bo Afryka jest wykorzystywana, zmuszana, odbiera się ludziom tam godność. Więc wymyśla się, żeby oni tu przyjeżdżali, żeby walczyli o swoje życie.
To okej.
Wjeżdżamy do Eurotunelu, panowie, tak?
Tak.
I co powiesz?
Że właśnie kończę pobierać mapę. Zdążyłem.
23. Tu nas jeszcze nie było.
Uważajcie, wjeżdżamy do pociągu. Tego nie było.
No war! No war! No war!